Siema, tutaj Matiz, a dzisiaj lecimy z testem takich dwóch ciekawych produktów. Są to single shoty od Triplexa. One się nazywają, tutaj jest gdzieś Shot L, bo są trzy rozmiary, jest jeszcze XL i XXL, tamte są już dość drogie. No a te w sumie cenowo wypadają fajnie, bo to jest koszt jakiś w okolicach 13 zł, coś takiego, widziałem za 11, także całkiem fajnie. Wiadomo, tam wyrzutnie rurowe, kod produktu TXC 731. No i mamy 43 gramy prochu na takie 6 sztuk, bo właśnie mamy 6 sztuk. No i dlaczego te single są tak ciekawe? No bo nie mają podstawek, także taki ruch nie dodania ich. Zobaczcie, tutaj jest spód, tu jest góra. No etykiety trochę, a nie, dobrze są etykiety. No, także to jest dość ciekawe, że nie dodają tych podstawek, ale jak widzicie, stoi, stoi. To ma tylko wystrzelić, także ten ruch, że nie dodają tu podstawek, jest całkiem fajny moim zdaniem. No bo dzięki temu to jest w ogóle tańsze, to zdecydowanie są tańsze niż jakieś inne single. Także trochę tutaj jest, widzicie, różne efekty, zobaczymy, jak one wypadną. No i mam jeszcze fontanny. Są to fontanny też triplexowskie, TXF 716. No i mamy 60 gram prochu na 3 sztuki. Takie fontanny, Forti coś tam. Nie wiem, nie widzę. No ale to nieważne. Oczywiście wychodzi to 20 gramów na taką sztukę. No i tutaj też będą trzy efekty. <laughs> To mnie w ogóle rozśmieszyło. Zobacz, Laur Konsumenta 2024. No, nie widziałem jeszcze czegoś takiego na fajerwerkach. Także takie produkty. Czekamy, aż się ściemni. No i lecimy z testami. Pierwsza sztuka. Triplexowskie fontanny. Okej. Fajny efekt. To była chyba czerwona. No i już się kończy. No to lecimy z drugą. Ja sobie ją przygotuję i zaraz do Was wracam. Teraz niebieska sztuka. No, tylko zapalniczka coś szwankuje. Dobra. Udało się. O, tutaj takie są zielone efekty z kolei. Mimo że to niebieska. No efekt tak na metr, półtorej. Jak gdzieś tam wystrzeli. Ale fajnie dają. Tylko bardzo dużo dymu. Też dzisiaj jest dość wilgotno. No ta akurat nawet dłużej dała efekt. No i teraz lecimy z ostatnią, czyli z zieloną. Szybka pauza. I odpalamy zieloną sztukę.
Tutaj z tego co pamiętam będzie crackling, także zobaczymy. Wow! No i to zdecydowanie najlepiej. Dobra, teraz przechodzimy do singli. Nagram już je gdzie indziej. Ale fontanny, kurde, za taką cenę super. Tu sobie nagrałem w takim, że tak powiem, na łonie natury, ale no wypadły bardzo fajnie. Więc w sumie za taką cenę, jak tam one są, nie wiem, jakieś 9 zł, coś takiego, nawet mniej, no to wypadają bardzo fajnie. Dobra, to przechodzimy do singli. No i dobra, mam nasze single rozstawione. No i spróbuję sobie po dwie sztuki odpalać. Więc pierwsze dwie. Wow! Kurde, naprawdę efekt był wielki. Jak na takie małe single shoty. Kolejne dwie sztuki. Spróbuję dalej odejść, żeby lepiej to prawie naraz walnęły. Fajnie. Kurde, one bardzo nisko wybuchają, a jednocześnie efekty mają całkiem fajne. I ostatnie dwie. Wow. No. Te single naprawdę zrobiły robotę. Także podsumowując, single shoty od Triplexa świetne. No mi się podobały. Różnorodne efekty. No i ogólnie za taką cenę myślę, że warto sobie takie sprawić. A co do fontann. Fontanny też całkiem spoko, nie były złe, no tylko że ten czas trwania efektu jakieś tam, nie wiem, 20 sekund niecałe, może jedne 15, jedne 25 i jedna 20, tak jak patrzyłem po nagraniu. No to fontanny wypadły dobrze, tylko niestety były trochę krótkie, no ale wiadomo, co się spodziewać za jakieś tam 3,50 czy coś takiego. Także tak wypadły testy. Produkty oczywiście do zakupu w Pirozaurze, także tam Was zapraszam w opisie. No i to by było na tyle w tym filmie. Czekajcie na kolejne testy, bo niedługo lecimy z wyrzutniami. No i to by było na tyle. Siemano.